Watykan wyrzuca arcybiskupa Głodzia i bpa Janiaka. Prymas reaguje. Arcybiskup Sławoj Leszek Głódź i biskup Edward Janiak ukarani. Prymas Wojciech Polak, to dobry krok. Prymas Polski arcybiskup Wojciech Polak przyznał, że ukaranie arcybiskup Sławoja Leszka Głódzia i biskup Edwarda Janiaka to dobry krok, jeżeli chodzi o to, że chcemy oczyszczenia Kościoła. Dodał, że biskupi chcą współpracować w podobnych sprawach z Komisją do Spraw Pedofilii. Zwróciliśmy się o spotkanie. Konferencja Episkopatu mnie do tego wydelegowała. Czekam na sygnał od strony komisji, deklaruje arcybiskup Polak. Arcybiskup senior Sławoj Leszek Głódź i były ordynariusz diecezji kaliskiej biskup Edward Janiak zostali ukarani przez Stolicę Apostolską za zaniedbania w sprawach nadużyć seksualnych popełnionych przez niektórych duchownych wobec osób małoletnich. Duchowni otrzymali nakaz zamieszkania poza swoimi diecezjami i zakaz uczestniczenia w celebracjach religijnych na ich terenie. Zostali także zobligowani do wpłaty odpowiedniej sumy na rzecz Fundacji Świętego Józefa. Prymas Polski w Radiu Plus był pytany, czy sam fakt ukarania hierarchów to dobra wiadomość dla polskiego Kościoła. Arcybiskup Wojciech Polak zaznaczył, że jest to potwierdzenie, że przepisy motu proprio wprowadzone przez papieża Franciszka są realizowane i działają. To znaczy, że każde zgłoszenie takich zaniedbań przez wiernych, czy też przez duchownych, jest przez Stolicę Apostolską szczegółowo sprawdzane i że papież Franciszek dokonuje oceny i wydaje, tak jak w tym przypadku, suwerenną decyzję, podkreślił prymas. Krok w kierunku oczyszczenia Kościoła. Prymas ocenił, że jest to dobry krok w kierunku oczyszczenia Kościoła. Jest to zawsze dobry krok, jeżeli chodzi o to, że chcemy oczyszczenia, że rzeczywiście poważnie traktujemy sprawy związane ze skrzywdzeniem osób małoletnich przez niektórych duchownych, powiedział. Pytany, czy kara zastosowana wobec hierarchów jest właściwa, arcybiskup Polak odparł, że nie może się wypowiadać o jej adekwatności, gdyż nie zna prowadzonych przez Stolicę Apostolską procesów. Zaznaczył przy tym, że jest to suwerenna decyzja papieża Franciszka i szczegóły obu spraw może ujawnić tylko on. Zwrócił jednocześnie uwagę, że każdy z zainteresowanych biskupów został przez Ojca Świętego osobiście poinformowany i to na pewno w sposób bardziej całościowy niż my zostaliśmy w tym komunikacie poinformowani. Biskupi chcą współpracować z Komisją do Spraw Pedofilii. Prymas był też pytany o współpracę z Państwową Komisją do Spraw Pedofilii, która pod koniec lutego wystąpiła do strony kościelnej o informacje i akta procesów kanonicznych księży, którzy mieli się dopuścić przestępstw seksualnych wobec małoletnich. Arcybiskup Polak podkreślił, że po ostatnim zebraniu plenarnym księża biskupi potwierdzili wolę współpracy z Komisją Państwową.
Zaznaczył, że pytanie ze strony komisji zostało skierowane bardzo ogólnie, a wiele procesów nie było prowadzonych na gruncie sądów biskupich, tylko w procesach karno-administracyjnych. Stąd arcybiskup Gądecki wystąpił do przewodniczącego komisji do spraw pedofilii z pismem, że jesteśmy gotowi na współpracę, chcemy współpracować, natomiast chcemy także wypracować warunki, w jakich te sprawy, które dotyczą przecież konkretnych ludzi, nie tylko przestępców, ale też świadków, w bezpieczny sposób komisji przekazywać. Stąd zwróciliśmy się o spotkanie. Konferencja Episkopatu mnie do tego wydelegowała. Czekam na sygnał od strony komisji, zadeklarował prymas Polski.